Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis 4. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zapytałem się was, drodzy widzowie, czy waszym zdaniem powinienem zmasakrować tę koalicję doszczętnie, czy może powinienem wziąć prostego White Peace'a. I oczywiście, tak jak się spodziewałem, odpowiedzieliście, bym zmasakrował ich jak malutkie robaczki, bym zmiażdżył ich po prostu moim wielkim palcem gniewu, bym pokazał im, gdzie jest ich miejsce, a ich miejsce, moim zdaniem, jest w moim kraju, po prostu, w moim wspaniałym kraju zwanym Prusami, który, jak widzimy na mapie politycznej, jest naprawdę ogromny i stanowi tutaj znaczącą siłę polityczną w tym regionie świata. Ale dobrze, przejdźmy może już do samej rozgrywki, w której musimy zrekrutować całkiem sporą ilość żołnierzy. Jeżeli chcemy wygrać tę wojnę, no to potrzebujemy żołnierzy, których obecnie posiadamy, ponieważ, jak pamiętamy w poprzednim odcinku, mieliśmy malutki tyci, tyci problem z buntownikami, którzy przez to, że kontrolowali nam tutaj naszą stolicę, i tutaj przyznaję, że nie przeczytałem tego paska, no w sumie nie wiem, dlaczego nie przeczytałem tego paska ładowania, tam było napisane jak byk, że przez to, że ci chłopi kontrolują stolicę, to ten pasek ładowania się po prostu ładuje, ale z drugiej strony cóż ja mogłem zrobić w tym wypadku? Nic nie mogłem zrobić, po prostu i tak, i tak nie zdążyłbym przełamać okupacji tej prowincji, tej mojej stolicy, więc tak czy siak ten bunt był już nie do powstrzymania. On i tak, i tak by się naładował. Błąd z mojej strony, że pozwoliłem im w ogóle dopuścić do takiej sytuacji, że pozwoliłem w ogóle, by pesanci oblegali moją wspaniałą stolicę, którą jest Królewiec, no ale no nie można mieć wszystkiego, aż uderzyłem ręką w biurko, przepraszam. Dobra, otrzymujemy grę, mamy na razie na poziomie plus 3 prędkość, ponadto zmarł nam król i mamy nowego króla, jest to Friedrich Wilhelm I von Badeweit 542, który ma na start 100 legitymacji, więc my się z tego cieszymy, oczywiście. 322 jest jego następca Wilhelm, czy z tej samej dynastii, zaraz się dowiemy. Oczywiście von Badeweit, nie wiem, czy to jest jakaś normalna, prawdziwa dynastia, by nie powiedzieć etniczna dynastia, <laughs> haha, takie tam żarty. Mam nadzieję, że mnie w komentarzach tam poprawicie, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że to jest jakaś dynastia, która rzeczywiście w Prusach rządziła. Oczywiście, jak już mówiłem, mogę się mylić. Dobra, sprawdźmy przede wszystkim, jakie statystyki bojowe ma ten nasz władca. Widzimy, że średnie. Nasz obecny dowódca ma również takie nieciekawe statystyki, więc rolniemy sobie raz jeszcze i dzięki temu mamy dobrego dowódcę 5330, który jest dwugwiazdkowym dowódcą, z tego co rozumiem. Otóż to, więc my każemy mu wycofać nasze armię do Gdańska. Najpierw do Gdańska, następnie tam się przegrupujemy i poczekamy na posiłki w postaci armii francuskiej, która liczy 60 tysięcy żołnierzy. Ta śmieszna koalicja w momencie, gdy zobaczy tę armię, będzie mogła się co najwyżej popłakać. Po prostu to, co oni teraz zrobili, to był największy błąd w historii Cesarstwa Świętego Romana.
Święty Romanie, tak się po prostu nie robi. Ja rozumiem, że razem macie tam 60 tysięcy żołnierzy, ale ja sam moimi żołnierzami z moją dyscypliną mógłbym was zmasakrować, więc nie wiem, po co wam ta wojna. Tak naprawdę, po co wam ta wojna? Zrobiliście błąd, popełniliście błąd, ale ja pozwolę wam jeszcze naprawić swój błąd, jeżeli zgodzicie się dołączyć do mojego świętego cesarstwa Prus, które już niedługo powstanie na miejscu cesarstwa świętego Romana. Ale najpierw rzeczy ważne, czyli najemnicy, bo jak ktoś słusznie napisał w komentarzach, Niedźwiedziu, tutaj cytuję, masz tyle hajsu i taki przychód, że możesz wynająć wszystkich najemników tego świata, którzy pomogą ci spierdzielić po prostu, znaczy to nie spierdzielić, tylko wpierdzielić tym głupim koalicjantom, którzy ruszają na ciebie armią liczącą ponad 60 tysięcy żołnierzy, to będzie 60, 70, 89, prawie 100 tysięcy armii tam mają, no arr, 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 mówiąc jak pirat, arr, tak nie powinno być, troszeczkę to jest dużo i zaczynam się obawiać, że ta wojna może być trudniejsza do wygrania, niż mi się wydawało, ale spokojnie, spokojnie, ja jednak w tej grze grać również potrafię. Przy okazji też warto wspomnieć, że <laughs> jakkolwiek śmiesznie by to nie brzmiało, ja nie wiedziałem, że ja mogę robić tutaj sobie, kurde, za pomocą klawiszu Shift wyznaczanie ścieżek. Wyznaczanie ścieżek, dzięki któremu mogę wyznaczać, jaką drogą ma poruszać się moja armia. Ja nie wiedziałem, że to działa tak samo jak w innych RTS-ach. Teraz dzięki Crusader Kingsowi się tego nauczyłem. I teraz sobie pomyślcie, niedźwiedź ty nobie, jak mogłeś prowadzić wojny bez tego? Normalnie, po prostu patrzyłem, gdzie moja armia idzie. To takie trudne, to takie zaawansowane, żeby spojrzeć, gdzie idzie twoja armia, żeby kontrolować to, jak ona się przemieszcza. Przecież to nie jest jakoś mega trudne. I tak samo nie jest też mega trudne pogodzenie się z tym, że kiedy ja prowadzę jakiś komentarz, kiedy o czymś mówię, no to zazwyczaj się na tym skupiam, a kiedy się na tym skupiam, niczym woda w kiblu, <laughs> haha, taki tam żarcik, no to wtedy nie patrzę zbytnio na moje jednostki, przez co wtedy one giną w głupi sposób, jak w poprzednim odcinku. I tutaj odpowiadam na komentarz pewnego pana, który zarzucił mi, że jak mogłem być tak grubym i nie cofnąć mojej armii. Mogłem z dwóch powodów. Chodzi mi tutaj oczywiście o bitwę, która miała miejsce w Tuchelu bodajże. Ja tam wysłałem armię, ale w międzyczasie zobaczyliśmy, jak inna armia również tam zmierza i przez to przegraliśmy jakąś tam bitwę, ale chodziło o to, że na najnowszym dodatku nie mogę cofnąć mojej armii, zresztą wam zademonstruję, bo może niektórzy z was nie wiedzą. Proszę bardzo, w momencie, kiedy pasek ładowania jest powyżej, o właśnie, powyżej połowy, to pasek robi się szary i w tym momencie nie mogę kliknąć nigdzie indziej, ona musi tam dotrzeć. Jeżeli ktoś tego nie wiedział, to teraz to wie i dlatego niektórych moich armii nie mogę po prostu wycofać. Dobra. Widzimy, że mój kraj jest troszeczkę okupowany. Widzimy też, że tracimy 600 dukatów albo zyskujemy 3 inflacji. Bardzo źle, ponieważ to jest event związany z Nacjonalnym Bankiem, czyli z naszym Narodowym Bankiem, który jest w kłopotach. Znamy to między innymi z naszej Polski, która rzeczywiście również takie problemy w rzeczywistości posiada.
Ale my, w przeciwieństwie do Polski, mamy mądrego przywódcę, czyli mnie. Mamy mądrego władcę, który poprowadzi mój kraj do zwycięstwa, tylko potrzebuje armii. Armii, która zjednoczy się z armią francuską, która jak na razie niestety, niestety, kurde, chodzi sobie tutaj po terenach moich przeciwników i próbuje ich oblegać, co mi się bardzo, ale to bardzo nie podoba. Dlatego musimy zrobić wszystko, żeby zmusić ich do tego, by przyszli do nas. Jak my to zrobimy? Na razie nie wiem, ale pamiętam, że była taka opcja, by wyznaczyć mojemu sojusznikowi cel. Pytanie tylko, gdzie ta opcja była, szczerze powiem, że nie pamiętam. Wiem, że gdzieś ona jest, ale gdzie? Ciężko mi teraz powiedzieć. Widzimy, że armia francuska właśnie wbiła się w ogromną wręcz armię, która jest armią Palatynatu, więc my tam podeślemy naszych żołnierzy, tym samym uczestnicząc w tej bitwie, ale dużo nam to nie daje, ponieważ jak widzimy, armia Palatynatu jest dwukrotnie większa, a Francja nie chce tam podesłać swoich posiłków, więc tak naprawdę w tym momencie mamy przejebaną sytuację w Erzie. Nie chodzi mi tutaj o postać z Fairy Tail, ponieważ z tego co słyszałem, Erza to jest postać z Fairy Tail. Dobra, mamy tutaj 18 tysięcy żołnierzy, którzy walczą z 47-tysięczną armią. Jak my to wykorzystamy? Nijak. Możemy co najwyżej przesunąć nasze armię troszeczkę bardziej w kierunku linii frontu i rekrutować kolejnych najemników, na których nas po prostu stać, no bo mamy chory przychód plus 19 obecnie. Możemy również boostnąć sobie technologię militarną na kolejny poziom, co w sumie nie jest głupim pomysłem, bo będziemy dzięki temu mieli jeszcze mocniejszą armię, dzięki czemu z kolei w momencie jak się wbijemy w tych murzynów, bo możemy ich już nazwać murzynami, murzynami Europy można byłoby powiedzieć, jak my się w nich wbijemy, to z nich po prostu nic nie zostanie. Dlatego teraz wyślę moją armię tutaj do Neumarku i mam nadzieję, że jakąś malutką, pojedynczą armię uda mi się przechwycić. Tylko oby ta armia Palatynatu się nie ruszyła. Jeżeli ona się nie ruszy, to nie zdąży tutaj dobiec i tym samym ja powinienem zmasakrować tych kolesi, zanim oni ogarną, co się dzieje. Proszę bardzo, Hanza w tym momencie pada, aczkolwiek widzę wszelkie posiłki tego świata, które pędzą teraz w kierunku Neumarku i tym samym 40 tysięcy żołnierzy nagle się znalazło w Nowej Marchii. Muszę posłać wszystko, co mam w tym wypadku. Mam nadzieję tylko, że uda mi się to wygrać, nawet pomimo, iż moja armia tak naprawdę nie istnieje pod względem liczebności. Ponadto jest evencik. Evencik, który mówi nam, że możemy stracić Church Power albo stracić Administrate Power. W tym wypadku wolę stracić Church Power, którego i tak na nic nie przeznaczam, więc alleluja i do przodu przede wszystkim naszymi armiami, które już łączą się w Nowej Marchii i tym samym anihilują wojska Hanzy. Proszę bardzo, dyscyplina robi swoje. Jakby ktoś się szeptał, co robi dyscyplina, właśnie to robi dyscyplina. Dyscyplina napierdala. To jest jedyne tak naprawdę określenie tego, co robi dyscyplina. Dyscyplina napierdala i tak konkretniej. Uuu, jeżeli my teraz tam wejdziemy, o mój Boże, weszliśmy i to oni mają teraz minusy, więc tak naprawdę ta bitwa jest już wygrana. Tej bitwy nie da się przegrać, nawet pomimo iż my mieliśmy wyjściowo mniejsze morale, to oni wbili się w nas, w armię, która ma więcej dyscypliny i mają dwa minusy. Minusy za przekraczanie oraz minusy za teren, ponieważ w tym miejscu znajdują się góry, doliny, rzeki i bagna. Tam się nie da walczyć i tym samym my sami z pomocą naszej armii zanihilowaliśmy armię naszych koalicjantów. Alleluja. A w międzyczasie Szwecja, co robi Szwecja? Szwecja gromadzi armię na północy. Tak ona nam pomaga. Taki to jest dobry sojusznik. Ja nie wiem, ja jej nie niszczę, a ona mi nie pomaga. Jak tak można? Nie wiem, ale wiem jedno.
Wiem, co w tej wojnie zrobimy. W tej wojnie zabierzemy tę prowincję tutaj od Brandenburgii, ponieważ moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, ta prowincja powinna należeć etnicznie do nas, z tego względu, że wtedy nasz napis będzie ładnie wyglądał. Innymi słowy, moim powodem do wojny z Brandenburgią będzie to, że mój napis jest brzydki. Jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, to wydaje mi się to całkiem sensowne. Po drugie, rozwiążemy Cesarstwo Świętego Romana. Dokładnie tak, ponieważ walczymy ze wszystkimi, wszystkimi elektorami oraz z cesarzem. Co oznacza, że będziemy mieli magiczną opcję, by zrobić Dismantle Holy Roman Empire, czyli Cesarstwo Świętego Romana. I mi się to podoba. I to mi się bardzo, bardzo podoba. Z tego względu, że nie będę musiał się już pierniczyć z tymi wszystkimi koalicjami, z tymi wszystkimi wypizduwami, a Francja będzie miała otwartą drogę do cesarstwa bez najmniejszego problemu, a ja chcę się z Francją zjednoczyć. Ja uważam, że Francja jednak nie jest taka zła. Ona jest dobrym sojusznikiem i wydaje mi się, że jeżeli będziemy mieli wspólną granicę gdzieś tutaj o mniej więcej w tym miejscu, to będę zadowolony. Czyli mniej więcej na Renie. Dobra, co my tutaj mamy? Military Divide. Możemy zwiększyć Fort Defense albo Siege Ability. Oczywiście, że Siege Ability my nakurwiamy, a nie się bronimy. I ruszamy armią do Anhaltu. Tutaj mamy bitwę, która przejdzie do historii jako cud pod Anhaltem, kiedy to moja armia, przepływając przez rzekę, po prostu na tratwach, zabiła armię, która stała na brzegu. To jest coś, czego się nie widuje na co dzień i dlatego to jest cud pod Anhaltem. Chociaż czy ja wiem, czy taki cud, mamy taką dyscyplinę, że żadne góry i doliny nas teraz nie zatrzymają, my po prostu chodzimy i masakrujemy. Tutaj nie da się już nas zatrzymać, po prostu armia pruska idzie, armia pruska masakruje. I dlatego też w sumie po części Niemcy tak cisnęli w tej drugiej wojnie światowej, no bo też zastosowali taką taktykę jak ja, czyli Blitzkrieg. Idziemy i masakrujemy, nie patrzymy na nic. Do przodu przede wszystkim masakracja totalna, nikt nie przeżywa, nikogo nie oszczędzamy i jest fajnie. Do tego jeszcze gdybym miał opcję wygnania Żydów z mojego kraju, to w ogóle już bym był mega szczęśliwy i mógłbym nawet nazwać się, albo nazwać tę serię Wizja Adolfa Hitlera. Dobra, to było akurat takie nie na miejscu, bo w sumie niektórzy to pisać, ej niedźwiedziu, jak możesz tutaj w ogóle tego Hitlera w ogóle i tak dalej, niczym Korwin, ha, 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 takie tam żarty. Dobra, nieważne, bo to zmierza w złym kierunku. Dobra. Wygrałem bitwę pod Niederlausitz, która to już jest bitwa pod Niederlausitz tak naprawdę, chyba setna, ponieważ Niederlausitz jest teraz na naszej granicy, co oznacza, że regularnie tam się jakieś bitwy toczą z jakimiś Rumunami, którzy próbują w jakiś głupi sposób przebrnąć właśnie przez naszą linię graniczną, przez nasze tutaj bramki na granicy, a my mówimy nie, ponieważ nie wolno, tak po prostu nie wolno. Przy okazji nasza druga armia natknęła się na armię Saksonii i zobaczymy teraz, czy nasza armia bez lidera ma szansę wygrać z armią Saksonii, która jest dwukrotnie większa. Chyba nie ma szans, ponieważ jednak lider to lider oraz przewaga liczebna robią swoje, ale my już wysyłamy tam naszą 12-tysięczną armię, która mówi: papa armio Saksonii, papa, do widzenia, fajnie było poznać, super sprawa w ogóle, widzę, że masz 105 dyscypliny, fajnie, fajnie, ale ja mam 125%, więc chuj ci w dupę, Saksonio, nie istniejesz. Coraz to nowe kraje wchodzą w koalicję przeciwko nam, myślą, że mają jakiekolwiek szanse, ale tak naprawdę po tym, co się stanie po tej wojnie, ogarną chyba, że tych szans jednak nie mają. Dlaczego? Bo Cesarstwo Świętego Romana zniknie i przestaną być tacy bezpieczni, przestaną się czuć bezpiecznie i zaczną walczyć między sobą.
Teraz nie mogą walczyć między sobą z tego względu, że jest ta głupia ustawa, ta głupia reforma, która nie pozwala na walki między poszczególnymi krajami w cesarstwie, ale my rozłączając cesarstwo sprawimy, że te kraje zaczną się między sobą gryźć. Kolonia będzie chciała zabrać, co jej etniczne jest, a co na przykład jest etniczne kolonii, zaraz sprawdzimy. Na przykład, no nie ma tutaj zbyt wiele, ale tutaj też nic nie ma, kurwa, nie, nawet nie claimują się. Jest! Jest! Bawaria, która ma claima na Mainz, proszę bardzo, czyli Bawaria zje sobie Mainz i będzie zabawnie. Ogólnie niech to cesarstwo płonie, niech one się samo rozbiera na części, a ja tylko pozabieram to, co jest etnicznie moje, czyli wszystko. Ponieważ, jak już kiedyś mówiłem, ja jestem obywatelem planety Ziemia, a skoro jestem obywatelem planety Ziemia, no to etnicznie zasługuję na posiadanie wszystkich ziem tej planety, czyli tego świata, a ten świat to Europa tak naprawdę, ponieważ to tutaj jest cywilizowany świat. Cywilizowany świat się kończy mniej więcej tutaj na mojej granicy, tam dalej to już są już Murzyni, a i Mainz. Mainz, dlaczego ty to robisz? Mainz, nie powinieneś tego robić. Mainz, w tym momencie podpisałeś na siebie wyrok śmierci. Druga koalicja wypowiedziała mi wojnę. Pytanie tylko, czy mnie w to w jakikolwiek sposób rusza? Nie, w ogóle. Nawet się tym nie przejmuję. Dlaczego? Ponieważ w tym momencie biorę sobie kolejną ideę dyplomatyczną. W tym wypadku to będzie idea, która zwiększy mi Diplomatic Reputation o 1 i zmniejszy coś tam jeszcze, chyba nie przeczytałem do końca. Ponadto rekrutuję sobie kolejnych najemników i ci najemnicy powiedzą temu Mainz papa. Takie łagodne, fajne papa. Nie będziemy z tobą tutaj w ogóle dyskutować na żadne tematy, drogi Mainsie. My cię po prostu zmasakrujemy z pomocą naszej wspaniałej armii najemników, która już przybywa na brzegi mego wspaniałego królestwa Prus. Więc alleluja po raz kolejny i do przodu. Pytanie tylko, czy dołączyła do tej wojny Francja? Oczywiście i Francja, i Szwecja, więc w tym momencie tak naprawdę sytuacja w ogóle się nie zmienia. My i tak tę wojnę wygramy. Mamy już oblegany Magdeburg, czyli oznacza to, że mamy obleganego cesarza. Ponadto wysyłamy naszą armię tutaj może na południe, do Anhaltu. Będziemy oblegać co możemy. To jest najlepsze. Będziemy oblegać co tylko możemy. Zobaczmy, kto jest w ogóle elektorem. Elektorami w cesarstwie są Anhalt, Palatynat, Saksonia oraz Verden. Verden to jest kraj, który znajdował się gdzieś tutaj, z tego co pamiętam. Otóż to jest ten jednoprowincjonalny kraj, więc wydaje mi się, że sensowne będzie, jeżeli my go będziemy oblegać, podobnie jak zresztą Anhalt, który znajduje się zaraz obok. Ponadto podeślemy tam naszych żołnierzy, którzy na pewno są już spragnieni bitwy. Halo, halo, ale się we mnie wbili. Matko bosko, całe koalicje tego świata na mnie teraz pędzą. Jeżeli Francuzi by mi teraz pomogli, to byśmy to wygrali, ale Francuzi chyba nie ruszą tyłka, z tego co widzę. Halo, halo, Francuzi, czy wy ruszycie tyłek? A, i jeszcze tę armię tutaj podesłałem, głupio, głupio, głupio tę armię podesłałem. Ale Francuzi z niewiadomych przyczyn nie chcą mi tutaj podesłać armii. No, mogliby, ale nie chcą. Nie wiem dlaczego. Przegraliśmy jakąś bitwę pod Magdeburgiem. Ty, armio, cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się. Wszyscy się cofamy. Wszyscy się cofamy, wszyscy się cofamy w rozwoju i stajemy na granicy. Ponieważ tam, widzicie, dzieją się złe rzeczy, pomimo iż <laughs> Ale ich jest 55 tysięcy, a ja i tak ich morduję, ich po prostu masakruję tutaj mimo wszystko. Dyscyplina robi swoje. Francja, potrzebuję twojej pomocy, a ty, Szwecja, byś tutaj przyszła i pomogła, a nie, kurde, czekała na zaproszenie do wojny. Proszę bardzo mi tutaj przyjść i pomóc. Jak przystało na dobrego sojusznika, ja ci pomogłem, jak ty miałaś problemy, więc teraz i ty mi pomóż.
Przepraszam, że przez chwilę graliśmy na mapie terenu, ale tak mi się jakoś przekliknęło. Ponadto powinniśmy zatrudnić kolejnych najemników. Tym razem będą to najemnicy działa. Wiecie, czasem się rodzą tacy ludzie, którzy nie wyglądają jak ludzie, tylko wyglądają jak działa. I właśnie to są ci najemnicy. Najemnicy działa tak zwani. No i oni niestety mają takie smutne historie, że chcieli pójść do szkoły, chcieli się edukować, ale wiecie, to nie było szkół dla dział, nie było szkół dla armat. No i dlatego zostali najemnikami i nie potrafią mówić, pisać i dalej są działami. Jedyne, co potrafią robić, to strzelać. Mają mocne pierdolnięcie. A tak to nic. Fajnie będzie też kliknąć na mapę tutaj dyplomatyczną, by zobaczyć, że walczymy z całym Cesarstwem Północnym, więc ahahaha, śmieszna sprawa. Tak samo jak śmieszne jest to, że moja armia ponownie gromadzi się w jednej prowincji, a armia francuska dostaje po dupie. To tylko pokazuje, że Francja ma bardzo słabą armię. Mógłbym teraz spisować z tymi gałganami, którzy wypisali mi propozycję pokoju, z tym Anhaltem, ale prawda jest taka, że ja jestem teraz w takiej furii, że ja mam ochotę ich wszystkich zmasakrować, tak doszczętnie. Dlatego teraz zmasakrujemy sobie armię tutaj Saxe-Lauenburga, która stała w mojej prowincji, nie wiem dlaczego w ogóle ośmieliła się stać w mojej prowincji. Ponadto poczekamy, aż armia francuska się zregeneruje, a następnie razem z nią ruszymy na połączoną armię tutaj tych wszystkich koalicjantów, która pędzi na force marszu, ależ napierdziela, ależ oni pędzą, ależ oni pędzą, aż się chyba w nich wbije i ich zmasakruje. Proszę bardzo, wbijam, mam minus, ale ten minus mi nic nie robi. Ponadto coraz więcej to, że posiłków tutaj ich idzie. Halo, halo, musimy tę bitwę wygrać. Halo, halo, o Jezus Maria, się was tutaj narobiło, przyjaciele, koledzy, koleżanki, jeżeli tam jakieś są. Co to w ogóle ma być? Ja się na takie coś nie zgadzam. Proszę natychmiast przestać mi tutaj wygrywać bitwę. Co to ma być w ogóle? 7000 żołnierzy jeszcze mi tam podesłali, no ale i tak wygrywam. I tak wygrywam, ich masakruję <laughs> wręcz. To jest smutne. To jest bardzo, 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 bardzo smutne. Jeszcze tutaj przyjdzie Francja, która pomoże. No mam nadzieję, że pomoże. Francuzie, pomożesz? Francuzie, pomóż. Jak wyjdziesz tutaj, to wygramy. Tylko wejdź. Francjo, błagam. Podejdź tutaj. Francjo, Francjo. No i bez twojej pomocy musiałem to wygrać. No, Francja, głupia, głupi sojusznik, ona nie myśli. No, ten Francuz nie myśli, po prostu nie myśli. No, trzeba się z tym pogodzić. Dobra, a masakrujemy kolejnego kolesia, tym samym nie mają kolejnej armii. Kogo jeszcze mam zmasakrować? Pokażcie mi, kogo jeszcze mam zmasakrować? Ciebie mam zmasakrować? Dobrze, to ciebie zmasakruję. Proszę bardzo, gonię twoją śmieszną armię. Ba, zmasakruję armię kolonii. To wydaje się dobre, sensowne i 34 tysiące Francuzów idzie mi w tym pomóc. O, idzie pomóc mi z tą armią północną, no więc super, więc ja rozwalę armię kolonii, a następnie pomogę Francuzom. Halo, halo, idziemy pomóc Francuzom. Tam będzie bardzo wielka, bardzo, bardzo ważna bitwa. Dowodzimy w tej bitwie, więc to nasza dyscyplina tutaj jest decydująca, ale jest problem. Dość spory. Chyba będziemy musieli wziąć pożyczkę zaraz, jeżeli tak dalej to pójdzie. No bo jest spory problem polegający na tym, że nie za bardzo możemy wygrać tę bitwę, bo armie francuskie są głupie, słabe i mamy minusy. Ajajajajaj, wygrają, mimo wszystko oni to mogą wygrać. Chyba że rzuty kostką nas uratują. Nie, 0-4, pani Basia nie jest po naszej stronie. 9-4, 2-4, 4-3, 9-9, 6-0. O, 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 2-6, no rzuty kostką dalej, gówno. Przegraliśmy jedną ważną bitwę, ale to jeszcze nie jest przegrana tak naprawdę całej wojny. My to jeszcze ugramy, my to jeszcze ugramy spokojnie, spokojnie. Moja armia na pewno sobie z tym poradzi.
Zatrudnimy sobie jakiegoś doradcę do naszego National Unrestu, żeby mieć mniejszy. Czekam ciągle na armię Szwecji, która tutaj przyjdzie i mi pomoże, ale widzę, że armia Szwecji nie chce mi tutaj przyjść i pomóc. Nie wiem, czy ma problem z przejściem przez Danię, czy tam kogokolwiek innego, czy po prostu jej się nie chce, no ale to jest słabe i smutne zarazem. Co więc ja mogę zrobić? Z kim ja walczę w ogóle tutaj? Mainz, Augsburg, Kolonia, no ogólnie kraje, które mnie nie interesują. No źle to wygląda, no razem połączyli jednak te armie i teraz to bardzo smutne jest. Francja okazała się gówniakiem, a nie sojusznikiem dobrym. No ogólnie jest źle. Ogólnie jest bardzo źle. Dlaczego dwie koalicje wypowiedziały mi wojnę? Nie wiem, ale wiem, że miałem idealną okazję do rozwiązania Cesarstwa Świętego Romana. Problem w tym, że liczebność moich armii się troszeczkę nie zgadza. Gdybyśmy mieli bardziej liczebne armie, to byśmy to jeszcze ugrali, ale nie mamy. Przydałby się jakiś event na manpower. Wtedy to by... A chociaż w sumie... Weźmiemy jedną pożyczkę. Po prawdzie teraz się zadłużamy, bo będziemy zadłużamy, będziemy mieli teraz brzydki przychód, ale dzięki tej pożyczce możemy kupić kolejnych najemników, między innymi też kawalerię oraz ludzi artylerii, czyli ludzi, którzy są artylerią. O, może tak, bo tę historię już opowiadałem. Okej, mamy teraz troszeczkę tutaj już w rekrutacji. Podeślemy tam naszych żołnierzy, żeby pomóc Francuzom. Jak widzimy, armie naszych koalicjantów ruszają, nie ruszają. Chyba nie ruszają na razie. Chociaż właśnie się wbiły. Źle to wygląda. No bardzo źle to wygląda. No Francja traci żołnierzy. A Francja, która traci żołnierzy, to smutna Francja. Ja nie wiem, czy ja chcę z taką Francją mieć sojusz. No, ona powinna mi pomóc, pomagać, ale nie pomaga. Jak to ugrać? To są pytania bez odpowiedzi. Ale chyba wiem, jak to ugrać. Musimy spisować z Mainzem. Bo to Mainz dowodzi w tej wojnie. Jeżeli my spisujemy z Mainz, na przykład co chce od nas Mainz? Nic. On jeszcze nie wie, co chce, bo nie ma jeszcze Wargola. Mogę spisować niby z Anhaltem, ale prawda jest taka, że ja nie chcę z nim pisować, no bo mimo wszystko ja chciałbym to Cesarstwo Świętego Romana rozwiązać. Dlatego myślę, że ruszę teraz do Mainza, będę go okupował i być może tym samym zmuszę go do White Peace'a. A wtedy jak on się z White Peace'uje, to ja nie będę się musiał się przejmować tą 100-tysięczną armią niemiecką, która tutaj stoi. Wow, wow, ale tej armii to zebrali naprawdę. 72 tysiące, 30 tysięcy się odłączyło. No trzeba teraz czekać, aż oni się porozłączają, bo tak troszeczkę teraz po chuju się tutaj zjednoczyli. W bólu i nadziei można byłoby zażartować. No i źle to dla nas wygląda. Gdyby się troszeczkę, troszeczkę minimalnie rozłączyli z tych regimentów swoich, na przykład gdyby taka armia Munsteru teraz tutaj do nas podeszła, to mielibyśmy szansę tutaj jeszcze coś ugrać. Trzeba dobrze, dobrze operować armią. Bardzo dobrze. Nie, nie, tędy iść nie chcemy. Chcemy pójść do tej prowincji, zmasakrować ten 1000 Saksonii, no bo nie możemy pozwolić, żeby Saksonia rekrutowała jakichś żołnierzy pod naszymi granicami, prawda?
Ponadto w to 12 tysięcy może zdążylibyśmy zmasakrować. Może. Nie wiem, czy się wbijać, czy się nie wbijać. To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że nie. Chociaż z drugiej strony to jest jednak chyba sojusznik tego głupka Mainza, więc jeżeli my tę armię zmasakrujemy i to tak szybko, to oni stracą War Score'a. Armia 71-tysięczna się nie rusza. Wygraliśmy bitwę tym samym. Kolejna armia próbuje się w nas wbić. I się wbija. Ma minusy, przegrywa. Czekamy więc na kolejną armię, która za chwilę się wbije. Nie, nie wbija się, dobrze. Więc idziemy masakrować dalej. Francuzi ich dogonili. Wbijamy się, żeby im pomóc. Tym samym masakrujemy kolejną armię i być może Mainz zaraz będzie chciał się poddać. Ponadto dostaliśmy casus belli na Austrię. Ma prowincję, która nas interesuje, jest to prowincja Machren. Ale ja mam na nią teraz wyjebane, mam teraz większe tutaj problemy niż jakaś prowincja Machen. Okej, zmasakrowaliśmy armię Mainza. Być może jeszcze jak zmasakrujemy mu jakieś tam oddziały, to będzie chciał White Peace'a. A jak będzie White Peace z Mainzem, to już będzie po sprawie tak naprawdę. Drogi Mainzie, drogi Mainzie, drogi przyjacielu Mainzie, można byłoby zażartować. Ja idę teraz do twoich ziem i szukam twoich armii. Mam nadzieję, że jakieś armię tam posiadasz i że wbijesz mi troszeczkę warscore'a. Jeżeli tak będzie, będę bardzo zadowolony. Widzę, że owszem coś tam posiadasz. Jakaś bitwa tutaj pod Ansbachem miała miejsce bez mego udziału. No taki trochę smutek, no ale na to nic nie poradzę. Po drodze ciśniemy armię w Württembergu, no bo czemu tacy Niemcy w Württembergu mają żyć? Ja nie widzę w ogóle powodów, dla których oni mieliby oddychać tym samym powietrzem co ja, no bo to jednak Niemcy. Niemcy to Niemcy, tutaj nie myślmy, że to jakoś będzie. Oni dalej nie chcą się poddać. To jest wojna koalicyjna i dalej Mainz nie chce się poddać, dalej uważa, że ma jakieś szanse w tej wojnie, dlatego my teraz musimy zmasakrować armię Mainzu doszczętnie, wchodząc tutaj do tej prowincji tu. To jest chyba Frankfurt, tak? To jest Frankfurt? Tak, to jest Frankfurt. To mamy bitwa pod Frankfurtem, masakrujemy całkowicie armię Mainzu i liczymy na to, że po zmasakrowaniu tej armii oni stwierdzą, że idziemy do domu. Idziemy do domu? No panowie, panowie, panowie. Mogę wam jeszcze zapłacić co najwyżej, ale zostawcie mnie w spokoju, nie chcę z wami walczyć, ja mam inny cel teraz. Grunt, że udało nam się część armii zmasakrować, to bez takiego, bym powiedział, większego problemu. Zmasakrujemy kolejną armię w Württembergu, no bo znowu jakimś cudem ci Niemcy próbują oddychać naszym świeżym powietrzem. Ponadto ruszymy też tutaj do tego Augsburga, haha, który ucieka na północ i chce się zjednoczyć tam ze swoimi siłami. Oj, to jest niedobre. To jest bardzo niedobre, to mi się bardzo nie podoba, że oni się jednoczą w jakieś duże armie koalicyjne. Tak samo nie podoba mi się ta kolejna pożyczka, która troszeczkę mnie zadłuża teraz. Gdybym złapał tę armię 31-tysięczną i wygrał, znaczy zmasakrował ją bez jakiegoś problemu, to mogłoby się udać. I to się uda. Oni mają minusy. Proszę bardzo, złapałem 31-tysięczną armię i ją masakruję granatami, bombą atomową wręcz. Super. Jeden problem z głowy. Teraz armia Verden. <laughs> To jest to są manewry wojskowe, to są po prostu manewry. Ja tutaj będę ich niczym prawdziwy partyzant na ich terenach. Będę tutaj masakrował ich oddziały, które troszeczkę się zagubiły. Boli mnie fakt, że mi tam oblegają połowę kraju, ale spokojnie, spokojnie, co najwyżej wybuchnę i oni będą musieli walczyć z moimi buntownikami. Więc to nie jest jakiś tam mega problem. Tak samo jak mega problemem jest też to, że 25 tysięcy armii kolonii stoi w Gdańsku.
I że 6000 armii Brandenburgii próbowało mnie <laughs> zatrzymać. <laughs> Mogło próbować, prawda? Ale my się na takie rzeczy nie zgadzamy. Mainsie, ty widzisz, że ty nie masz szans. Może spisuj, co? Minus 17, no gówno. No to nie chcesz spisować, no to troszeczkę się troszeczkę pomęczymy, dobrze? Na przykład wbiję się teraz w armię tego Klewesa, zmasakruję ją totalnie, pluję na nią totalnie, zmasakrowałem. Ponadto wbiła się we mnie armia jeszcze Saksonii. Anhalt już spamuje o White Peace'a, znowu, ponieważ ogarnął, że nagle stracił armię. Że coś te jego armie jakoś tak nie istnieją tutaj. Magdeburg próbuje, może próbuje, chciałem powiedzieć, próbuje oblegać Marienburg, ale <laughs> no to, że Burg i Burg to nie znaczy, że zaraz będzie jakieś ułatwienie, prawda? Dlatego masakrujemy armię cesarza, <laughs> cesarz Magdeburg, to jest smutna sprawa. I lecimy do Anhaltu. Proszę bardzo, tym samym udało nam się zmasakrować 100 tysięcy żołnierzy wroga przy użyciu 30-tysięcznej armii. Po prostu manewrowaliśmy między prowincjami, masakrując wszystko, co nam się napatoczyło. Może jeszcze uda nam się zmasakrować armię Saksonii, byłoby bardzo miło. Halo, halo Saksonio, dzień dobry, dzień dobry. Czy chce pan porozmawiać o Bogu, ale tym protestanckim, a nie tym drugim, złym katolickim? Oczywiście, że pan chce. Ponadto masakrujemy dalsze armie i tym samym mamy zagrożenie już zaniechane. Halo, halo, Anhalt znów spisuje tutaj mi z pozycją pokojową, ale. Mam duży War Exhaustion, wpadałby zredukować ten War Exhaustion, nie chcemy buntów w tym momencie, jednak bunty nie byłyby nam dobre. Tak samo jak niedobre jest to, że Mainz dalej chce walczyć. Dlaczego Mainz chce walczyć? Dlaczego on uważa, że ma jakiekolwiek szanse w tej wojnie? Moim zdaniem nie ma w ogóle szans w tej wojnie, ale to jest Mainz, to jest bot, on nie myśli, on próbuje jakieś uskuteczniać tutaj swoje prawa, jakieś swoje w ogóle marzenia, no ale to wiem, jak to się skończy. To się może skończyć tylko w jeden sposób, moim zwycięstwem, prawda? A propos mojego zwycięstwa, to zbliża się nieuniknienie, ponieważ za chwilę dojdzie do ostatecznej, decydującej bitwy. Mam minusy, ale mam więcej dyscypliny. Jeżeli ta armia Saksonii się nie ruszy, to zmasakruję teraz armię Mainza i tym samym wbiję sobie wystarczająco dużo warscore'a, by zmusić tego gówniaka w końcu do spisowania ze mną. Minus 5. Co wy chcecie ode mnie? Kor Kauen to Lituania. Gówno. Nic im nie oddam. Jesteście nienormalni po prostu. Masakruję wam armię za armią, a wy dalej myślicie, że możecie to wygrać. Ponadto... Aaaa! Berlin został w ogóle splądrowany. Cóż za smutek. Cóż za żal. Cóż za zgrzytanie zębów. Prawie takie jak ta bitwa pod Poczdamem, gdzie właśnie moje armie zmasakrowały armię Anhaltu. Okej, pytanie tylko, dokąd wycofała się armia tej drugiej koalicji, koalicji Mainza. Ona się wycofała chyba znowu do Frankfurta, więc my tam pójdziemy, zmasakrujemy i powiemy im papa. Halo, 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 halo. Widzę, że trzeba iść naokoło, bo niestety no, forty, te sprawy w ogóle, zabudowania, mury graniczne. O, tam się ukryła armia tej śmiesznej drugiej koalicji. No to my tam idziemy. Dzień dobry. Pogonimy was troszeczkę po tym cesarstwie.
Dobrze, że mam głównie najemników tutaj, bo to nie staram się tak z manpowera, jakbym się srał, gdybym miał samych ludzi za manpower właśnie. O, jaki ładny event. Mogę skać prestiż albo dukaty. Wolę prestiż. Prestiż mi się bardziej teraz przyda. Prestiż więcej nakurwiam, więc proszę bardzo, nakurwiamy. Jest fajnie, jest śmiesznie. Armia Mainza Peńca właśnie upada i tym samym powinni się chyba za chwilę zgodzić na White Peace'a. Tak mi się wydaje. Chociaż White Peace po tym, co ja z nim... Tak, chcą White Peace'a. Po tym, co... Pff, to jest dla mnie śmieszne. To jest dla mnie śmieszne wręcz, no. No ale no widzicie, no taka sytuacja jest, nie? No Release Nations, uwolnij Ansbach może, co? Albo Hesse. Nic nie uwolnisz, dobra, masz tego White Peace'a, zostaw ty mnie w spokoju, nic od ciebie nie chcę, dawaj pieniądze, idziemy masakrować Saksonię i resztę. Tak czy siak też myślę, że to jest dobry moment, by zatrzymać i zakończyć ten odcinek, który pokazał chyba, że jednak ten niedźwiedź jakoś te wojny prowadzi, mimo że zazwyczaj są chaotyczne i bez sensu, to jak trzeba, no to wygrywa te wojny. Wystarczy tylko dobrze manewrować armią i myśleć przede wszystkim. Przede wszystkim myśleć, a nie wbijać się na pałę w dwukrotnie większą armię, jak robi to Francja chociażby. Tak więc pamiętajcie o skomentowaniu odcinka, pamiętajcie o ocenie odcinka. W tym odcinku nie mam dla was żadnego pytania, ponieważ moje pytanie pozostaje dalej, że tak to powiem, aktualne, które zadałem wam przy okazji poprzedniego odcinka, czyli co mam zrobić, czy mam cisnąć, czy mam whitepiece'ować, ale teraz odpowiedź jest raczej już jasna. Muszę ich cisnąć, ponieważ oni nie mają już armii, <laughs> zostało im tutaj raptem z 7 tysięcy, może nie wiem, może z 10 maksymalnie zbiorą tysięcy armii. Innymi słowy, to jest już koniec dla Cesarstwa Świętego Romana, więc w następnym odcinku najprawdopodobniej zobaczymy, jak to cesarstwo, to zaznaczone na zielono cesarstwo przestaje istnieć i staje się po prostu przeszłością. Więc mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać tego odcinka. Jak już mówiłem, pamiętajcie o skomentowaniu tego odcinka, pamiętajcie o jego ocenieniu i do usłyszenia w kolejnym materiale.